Cześć, witajcie w kolejnym odcinku Muzyka w sieci. Nagraliśmy dzisiaj klarnet. Zrobiliśmy to na wiele różnych sposobów, różnymi mikrofonami i chciałbym, żebyśmy teraz razem tego posłuchali. Zaczęliśmy od tego, że naszą główną grupę mikrofonów ustawiliśmy mniej więcej na wysokości głowy klarnecisty i były tam mikrofony pojemnościowy, dynamiczny oraz para, stereofoniczna para mikrofonów pojemnościowych. Jeden mikrofon pojemnościowy postawiliśmy nisko, mniej więcej na wysokości czary głosowej instrumentu. A na koniec sprawdzaliśmy bardzo bliskie ujęcia mikrofonem dynamicznym w różnych miejscach instrumentu. Posłuchajmy zatem, co z tego wyszło. Przypominam, że najlepiej słuchać tego na słuchawkach, ponieważ głośniczki, komórki czy laptopa na pewno nie oddadzą tych niuansów brzmieniowych, o które nam tutaj chodzi. I zaczynamy od ujęcia bliskiego. Takie coś wyszło z postawienia mikrofonów blisko klarnetu. No i cóż, moje spostrzeżenia są takie. To, co wynika właśnie z bliskiego ujęcia, czyli pewna niespójność w paśmie. Niektóre dźwięki czy niektóre właśnie formanty wbijają się oraz Bardzo słyszalna tak zwana kuchnia, czyli w tym przypadku syk powietrza, klapki i to, czego normalnie na koncercie byśmy nie słyszeli. Ujęcie stereofoniczne jest moim zdaniem najciekawsze z tych wszystkich ujęć, najpełniejsze, zarówno w dolnej, jak i w górnej części pasma. Ujęcie z dołu jest oczywiście dziwne, szumiące, pudełkowe, nienaturalne, z bardzo mocno wybijającymi się pewnymi formantami. Mikrofon dynamiczny brzmi nieźle w tej odległości. Nie jest tak, że znacząco odstaje od mikrofonów pojemnościowych na pewno. Jest może minimalnie bardziej płaski, mniej ciekawy. Natomiast jest to jak najbardziej możliwe do wykorzystania ujęcie mikrofonowe. Posłuchajmy, co stanie się, jeżeli odsuniemy się od mikrofonów. Nie wiem jak wy, ja zdecydowanie bardziej wolę to średnie ujęcie. We wszystkich mikrofonizacjach klarnet nabrał pewnej spójności jako źródło dźwięku. W ujęciu stereofonicznym jest okrągły, jest pełny, jest ładnie podparty, bogaty w dolne częstotliwości.
Ujęcie mono wydaje się uboższe, być może tylko dlatego, że jest to po prostu ujęcie monofoniczne, gdzie ten obraz fonograficzny jest jakby dużo mniejszy. Mikrofon dynamiczny traci już troszeczkę ze swoich walorów tych obecnych przy bliskim ujęciu. Jego pasmo jest jakby trochę uboższe, no i wyraźniej szumi. Wynika to z tego oczywiście, że mikrofon dynamiczny o wiele bardziej nadaje się do nagrywania źródeł dźwięku z bliskiej odległości. W momencie, kiedy oddalamy się od mikrofonu dynamicznego, przestaje on spełniać swoją funkcję i jest to wręcz błąd używanie go w ten sposób. Ujęcie z dołu jest oczywiście nadal dziwne. Jest może nieco spójniejsze, nieco pełniejsze, ale raczej nie chciałbym w ten sposób nagrywać klarnetu. Odsuńmy się zatem jeszcze dalej od mikrofonów.
W trzech ujęciach dalekich słychać oczywiście to, czego mogliśmy się spodziewać, czyli bardzo zwiększa się udział akustyki pomieszczenia w naszym nagranym obrazie. Jeżeli ta akustyka jest niepożądana, to oczywiście nie powinniśmy nagrywać w ten sposób. Brzmienie zarówno mono, jak i stereo jest oczywiście bardzo wyrównane. Moim zdaniem trochę zaczyna już brakować szczegółów artykulacyjnych przy tak dalekim ujęciu. Mikrofon dynamiczny traci pasmo, jego pasmo jakby się zawęża, nie jest wystarczająco bogate zarówno w dole, jak i w górze. No i no chyba trzeba przyznać, że jesteśmy po prostu za daleko. Posłuchajmy teraz bliskich, bardzo bliskich ujęć mikrofonem dynamicznym w dwóch różnych miejscach instrumentu. Przy klapach, jakby w środku korpusu instrumentu i następnie na dole dźwięk nagrany prosto z czary głosowej.
To samo do czarki.
To ostatnie ujęcie jest chyba najbardziej radykalnym z dzisiejszych ujęć. Barwa jest dla mnie bardzo dziwna, nieprzyjemna. Jest w niej dużo szumu, jest w niej dużo wyrazistych, nieprzyjemnych alikwotów przy jednoczesnym braku pewnych części pasma. Konkretnie chodzi mi tutaj o zarówno górę, jak i dolne części pasma instrumentu. Natomiast jeśli chodzi o to ujęcie mikrofonem ustawionym po środku instrumentu, barwa była dość miękka i w zasadzie dość przyjemna, choć również pozbawiona alikwotów, pozbawiona wysokich części pasma. Natomiast no, z tych dwóch zdecydowanie oczywiście wolałbym właśnie to ujęcie.
Można je często spotkać w sytuacji nagłośnieniowej, kiedy właśnie stawiamy blisko mikrofon dynamiczny. Natomiast uważam, że do nagrań optymalniejszy chyba jednak będzie mikrofon pojemnościowy ustawiony troszeczkę dalej. Natomiast pamiętajcie, nie dajemy Wam gotowych recept, zawsze oceniajcie uchem, oceniajcie to, co chcecie uzyskać, kierujcie się własną wyobraźnią, a nie tym, co ktoś Wam powie. To tyle, jeśli chodzi o klarnet. Dzięki, że byliście z nami. Zapraszam Was na kolejne instrumenty, kolejne odcinki. Do zobaczenia.